Witam, witam. W tym odcinku nagrywam World of Tanks. Jak widzicie, już mi się włącza. Zobaczymy na razie. Jakby co, to jest testowy tylko i tyle mogę powiedzieć. Możecie zobaczyć mój garaż oczywiście. Jeśli chcecie zobaczyć. Nie jestem zbytnio bogaty, nie kupuję golda. Jak wiecie, nienawidzę. Niestety, ale nienawidzę kupować golda. Nie podoba mi się po prostu to. Totalne zero. Przepraszam za najgorszą grafikę, ale tak już jest. Któregoś dnia zacznę nagrywać Tortoise'a. Mam nadzieję, że pod filmikiem wstawicie więcej niż 10 łapek. To zrobię bitwę tym oto cudeńkiem. Oczywiście nie ma najlepszego silnika i gąsienicy. I to tyle. Cześć.